Biura poselskiego i my na pewno będziemy chcieli, żeby służyć tutaj pomoc.
W Policach przy ulicy Grunwaldzkiej od trzydziestego pierwszego lipca działa biuro posła Dariusza Wieczorka z Nowej Lewicy. Mogą tu przychodzić mieszkańcy gminy Police i powiatu polickiego, by podczas dyżurów rozmawiać z parlamentarzystami lub ich przedstawicielami.
Chciałbym serdecznie podziękować i serdecznie przywitać na dyżury poselskie. Plan jest taki, aby Polska Lewica w województwie zachodniopomorskim w każdym powiecie miała swoje przedstawicielstwo. Zależy nam bardzo na dobrej współpracy z samorządami. I chcę od razu, panie burmistrzu, powiedzieć, że jesteśmy absolutnie do państwa dyspozycji. Oczywiście to, co się stało, ta epidemia i, i ten trudny czas powodował, że nie mogliśmy normalnie przyjechać na posiedzenia rad, ale jeżeli to wszystko wróci do normalności, na pewno będziemy.
Wśród gości, którzy przybyli na otwarcie biura, byli między innymi burmistrz Polic Władysław Diakun, burmistrz Nowego Warpna Jarosław Burba, posłanka Nowej Lewicy z Gryfina Katarzyna Kotula, a także była senator Sojuszu Lewicy Demokratycznej Czesława Christowa. Nie zabrakło także przedstawicieli europosła Bogusława Liberadzkiego, Marka Szymańskiego i Wojciecha Długoborskiego, przedstawicieli Urzędu Marszałkowskiego Małgorzaty Stachowiak, a także przedstawiciela Rady Wojewódzkiej Nowej Lewicy Sławomira Żołnierka.
Serdecznie bardzo dziękuję również, żeśmy się dzisiaj spotkali. No, w dowód uznania e, również tam e, chciałem, żeby coś zostało tu po urzędzie, po gminie Police. Tu dla pana posła przekazuję zegar, który będzie odmierzał czas.
O, i brakowało nam tego. Bardzo dziękuję. Wielkie oklaski dla pana burmistrza i
W spotkaniu uczestniczyli także przyjaciele i sympatycy Nowej Lewicy. Przecięcia wstęgi dokonali poseł Dariusz Wieczorek oraz przewodnicząca Rady Powiatowej Teresa Szymańska.
Teresa do końca.
Tak.
Nieważne, kto zaczyna. Ważne jak kończy, tak jest. Kto kończy?
Tempo,
Tak.
Dało radę.
Halo?